A, szklana miała być. No dobra. Witamy w Twitchowych wiadomościach.
W kiczowych wiadomościach. Dzisiaj oj grubo. Podsumowanie miesiąca. Bagietson ostro o ślimoku. Turniej FIFA.
46 miejsce?
Dzisiaj oj grubo. Podsumowanie
Ale spadek, k***wa. Upadek człowieka.
miesiąca. Bagietson ostro o ślimoku. Turniej FIFA. Dramy i afery. Mamon, Bedoes, Suchar odwiedza Jana, Tarapaty Randombrusa. Ty klikać w like, my dawać rozdziały. A teraz zaczynamy. Ogólnie jest lekka różnorodność. Tutaj Szczuras robi Winter Arc i ćwiczy. Tu ludzie grają w FIFA. Na turnieju, który odbił się dużym echem. Niektórzy nawet mieli wykupionych sponsorów na ciele.
1400 kalorii dzisiaj. A na kolację? Co na kolację przygotowałaś?
Lodzika.
O!
No ja tak nie podawałem.
Ale ogólnie fifka później. Zaczynamy od szybkich newsów. Świeżo upieczony magister psycholog Jakub Japczan Piotrowicz niestety w dniu swojego sukcesu i wielkiego osiągnięcia padł ofiarą wylania się na siebie brudów.
Gratulacje.
Krąży niepotwierdzona plotka, iż premier Donald Tusk nie zgadza się z werdyktem uczelni i zrobi wszystko, co w swojej mocy, by cofnąć papierek streamerowi.
<laughs> Drodzy obywatele, dochodzą do mnie pogłoski, że słynny Jakub Japczan Piotrowicz obronił swoją pracę magisterską. Dołożyłem swoich starań, żeby sprawdzić poprawność wszystkich procedur, gdyż jest to niemożliwe, żeby taki pisowski <laughs> pomiot mógł tyle osiągnąć. Specjalna komisja już została powołana. Fur Deutschland. <laughs> Ja pierdolę.
Ale to nie jedyny brud na opaśnika, bo został przyłapany przez redakcję na spiskowaniu przeciwko Cypkowi. Niby ostatnio przyjaciel z Cypkiem, a opaśnik trzyma potajemnie sztamę z Klaudiuszem. Ludziska, zobaczcie to, co Japczan mówi o Baninie do Meli.
O nie.
Melcia, nie zadawaj z tym mikrocypkiem, on cię chce wydupcyć tylko. Ja z nim gadałem dzisiaj, pod chuja go wziąłem. Uważaj na niego.
I dziwnym trafem Klaudiusz mówi Cyprianowi, że akurat wczoraj spotkał się z Melą, co
Ja się z Klaudiuszem spotkałem IRL na tej gali Antosi i gadałem. I on mówił, że mikrocypek to jest debil. <laughs> Serio, jest tam drama.
Wywołało zazdrość w mikrozbereźniku.
Ty, bo Cypek w ogóle dzisiaj się widziałem z Melą, nie?
Wbija?
Ty jesteś za stary dla niej, Cypek.
Nie ma chłopaka Cypek? Czekaj, chłopak nie ściana, zawsze można przesunąć.
Łączcie kropki, bo ktoś tu spiskuje. A jak już pokazujemy szanownego magistra, pana psychologa Piotrowicza, to nadal gra on zombiaki z Lukim i Bagietą.
O, leci bestia! Au, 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 au! Yeah!
No i tym razem nie zabrakło sesji pytań do budowlańca. Nad Bagietsonem Michaelem prowadzono badania, co miałoby się stać, co by zjadł ślimoka. Dla tych, co nie znają fabuły, kiedyś był legendarny stream z Francji Bagietsona Michaela, Kacyka, Opaśnika i Lukiego, na którym było w chuj dram o to, żeby Bagieta zjadł ślimoka, a ten ostatecznie wolał się napić butelki wody z Sekwany.
Obrzydliwe.
O cię chuj szczelił, nie?
By pokazać, jak bardzo jest charakternym i słownym. Nie zje ślimoka i już.
Dobra, a polędwicka o smaku gówna, czy ślimok o smaku polędwicki?
Kulka.
Czyli odciąłeś wodę, żeby ściągnąć uwagę, tak?
Już się robi.
Okej.
Jeszcze tylko jeden drobiazg.
Głosowanie na Tuska czy ślimok? Kulka.
Okej, tylko już zrób, co masz zrobić.
No postaw się w takiej sytuacji, że musiałbyś coś wybrać, bo wiecie, nie wiem, bo coś tam.
To ci mówię.
Dobra, to słuchaj. To jeżeli nie wybierzesz żadnego z tego, to znaczy, że wolisz, że cię chłop w dupę wyruchał. To wolisz zjeść gówno czy ślimaka?
Baron próbował skopiować to, czym się...
Decyzja była ostateczna i niepodważalna.
Ej, Bagieta, ty kurwa na pytanie nie umiesz odpowiedzieć, nie?
Dobrze cię widzieć.
No jak zadajesz głupie pytania, to daję ci głupią odpowiedź, kurwa. Nie będę na takie debilne pytania odpowiadał, które nie zgadzają się z moim
Odkryłam, że
z moim życiorysem i z moim zdaniem.
że to mój ojciec przyprowadził cię do barona.
Chuja.
Wcześniej miałam.
Co się nie zgadza z twoim życiorysem, ślimak?
Po prostu
jak nie będę...
Baron będzie mnie latami.
Nie chcę jeść gówna, nie chcę jeść ślimaka, no to nie biorę nic.
Przejdźmy do konkretu.
Pomimo że fuga woli kulkę niż tknąć główienka, to jednak badacze dowiedzieli się, że konsystencja ma tu dużo do gadania.
A napiłbyś się znowu wody z sekwany?
A czemu nie?
<laughs> No.
Ta, no, pewnie.
Tak, jak w rzece jest kurwa gówno.
Zielona karteczka dla Bagiety za silną, niezłomną wolę. Tak to wiadomo też jest pykanie w gierki u streamerów, czy reagowanie na filmy z YouTube'a, choć czasem dodadzą śmieszną historyjkę od siebie.
Na całość.
Mamon k***y antylopy. Tu by jeszcze było jedno zwierzę w ogóle na tym kwadraciku. To był jaguar. I właśnie mamon tego geparda zapierdolił i oskurował. I stąd była ta kanapa legendarna.
Wszyscy, co śmiali się z nagród za punkty Alieka, muszą oddać mu dziś honor. Okazało się, że są one całkiem niezłym widowiskiem.
Świnia ryj świni głowa świni świnia ryj świni głowa świni świnia ryj świni głowa Świni świnia ryj.
Full combo. Pterodaktyl dla ciebie.
Symbol kolizji, uwaga, uwaga.
Szerszenik dla ciebie.
Symbol kolizji, symbol kolizji, Niemowlę, Aleksander Kardaś, niemowlę, Jak ci się nie podoba ogień, ogień, to wracaj do liceum wieczorowo książki.
Gałeczka z połykiem dla ciebie. Żółboty dla ciebie. Niedźwiedź dla ciebie.
Księżyca z trendem
Wszystko u mnie to normalnie bomba pesis.
Aktówka, aktówka, zakaz wejścia
Film epoki lodowcowej dla ciebie. Ken dla ciebie.
Świnia, ryj, świni,
Dla ciebie.
Był nawet sparring z jego największym wrogiem, Nemezis, i jednocześnie najlepszym przyjacielem, Bartoszem Iksenem Rudeckim.
Dobra, walczę z
Ja nie mam kontaktu publicznego z Brusem! Nie było kurwa walki!
Teraz.
Obracające się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, strzałki obracające się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, strzałki obracające się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara.
Ja pierdolę, on jest chory.
Dobra, była walka, przegrałem. Przegrałem k***a, z polędwicą sopocką, no.
Strzałki obracające się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara strzałki obracające się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara strzałki
Jesteś słaby, no. GG.
Jak już pokazujemy
Dobra, a ktoś mi powie, czemu Bruce akurat mnie bił i czemu ze mną walczył? Ja mam ksywkę na Messengerze Kurka 2 od Bruce'a. Spytajcie, co to znaczy Kurka 2 i dlaczego Kurka 2. I znowu mnie pobił? Za co? Za co on mnie pobił? Co mu zrobiłem? Jak jestem jego nemezis? Gram 30 godzin dziennie w TFT, człowieku! Jestem zamknięty w bańce. Nawet nie robię reakcji, kurwa, na nowe filmy na YouTubie. Nie kalkuluję się już Bruce'owi.
ponad 30-letniego przedsiębiorcę, to dziś była kolejna afera Brusowa.
O nie, PPW.
Dowiedział się, że musi zapłacić VAT z wyjazdu morskiego dla chłopaków, co było niepocieszające.
Dobra, dobra, ja ci powiem tak.
Chodzi o ten wyjazd. Czy uważasz, że... Ja nie wiem, przeczytam, co Renata pisze. Czemu miałbym dwóm osobom zasponsorować podatek VAT z własnej kieszeni, a innym nie?
Ogólnie powiedział, że suchar to centuś i chce go naciągnąć na siano.
Dobra, to mogę powiedzieć, co powiedziała moja księgowa, już chuj.
Serio, no moim zdaniem sytuacja... Moim zdaniem... No dawaj.
No suchar chce mnie naciągnąć. Albo zrobić ze mnie idiotę, no nie wiem. Tak jest prawda.
Trzy szóstki Robson, nisko, dzięki za suba.
Tak samo, jak był turniej Bartka, to też suchar poddymiał z sianem.
Tego mi brakowało.
Zawsze suchar ma kurwa problem. No.
Ale mi też się wydaje, że była rozmowa.
Doszło do debaty pomiędzy osobami z wyjazdu morskiego i oczywiście widzowie wyzywają Olka, wyzywają Suchara i Delorda za to, że chce mu darować VAT i idzie mu na rękę, albo że planują przyjąć zapłatę w subach na Kiku, żeby Alieka nieco odciążyć.
A mnie tam nie było.
Pomijając już abstrakcyjny fakt, że kalkulacje Brusa z tym oddawaniem trwają już kilka miesięcy, to po co znowu Aliek gada o kasie podczas streama? Nigdy nie ma dobrego zakończenia, jak Brusik gada o forsie. Nieco po czasie, ale chłopaki właśnie pierwszy raz postanowili dogadać to poza kamerami i dzięki Bogu. Na kamerze jednak działy się niezłe jaja podczas turnieju FIFA. Niektórzy grzecznie, bez fajerwerków i o dziwo Bedoes również pełna kulturka. Robił miły stream, by nie powtórzyć wybryków sprzed roku, choć nie zawsze wychodziło.
Ale widzisz, mówisz, że tak wiesz, że miał być pozytywny stream, a zacząłeś streama od słów, że turniej organizuje gość, co wpierdolił gówno. Dlaczego nie mogłeś powiedzieć gość, co zorganizował Złote Antosie, albo gość, co, no nie wiem, jest jednym z topowych streamerów w Polsce. Tylko musiałeś powiedzieć, że jadł gówno. Nie uważasz, że to mogło mu sprawić przykrość? No powiedz coś.
Okej. Cisza, tak?
Czyli jak pozytywny stream to lizanie dupy? Nie, kurwa. Po prostu kurwa pozytywny stream, szmato normalnie se gadamy i se normalnie dwójka dorosłych ludzi, a ty kurwa jak masz już 10 sekund bez kurwa swojego TikToczka i bez tego kurwa nie ma dopaminki, to nikt się nie wyzywa, to już lizanie dupy, tak kurwa?
Ma dopaminki, nie ma
Z takich poważniejszych dramek to Kuba Nowaczkiewicz zwyzywał biednego męczennika Opaśniczka Bożego.
Nie.
Za to, że Japczan, mając przewagę, grał defensywnie, na czas.
Ty, oni są pojebani.
Kurwa cukrzyka pierdolonego, no.
Żeby mu się pad rozładował.
Aha.
Nie no, kurwa, chłopie, grać na czas, kurwa, turnieju for fun to trzeba być ciężką, bitą, kurwa, jebaną z cukrzycą pierdoloną.
No nieładnie.
Ej, czy Japczan się k***a zmienił w profesora po tym, jak obronił ten tytuł? Czemu on nie zwyzywa Nowaczkiewicza? Czemu jest taki grzeczny? Co się dzieje w ogóle na tym świecie? Dlaczego Japczan wygrywa samą posturą i zachowaniem merytoryczną dyskusję z Nowaczkiewiczem, który nie potrafi powiedzieć zdania bez przekleństwa? Wow. Pojebane, to pojebane czasy. Japczan? Taki miły?
No chłopie, jak można grać jak taki k***a?
Cześć, Myszko.
Aha! Kuba Nowaczkiewicz, charakterny człowiek, używa słowa na niewinnego Japczanka? Właśnie na turnieju for fun wyzywać kogoś od bo gra w grę, żeby wygrać? Ja nie rozumiem tego.
Już streamuję, ledwo wstał.
Coś takiego.
Streamer rozwalił nawet pada.
Pierdolisz tego pada.
Nie zabrakło klasycznego zmutowania się Mamona. Tym razem po nawałnicy wkurzających pytań Disco Karolka oraz jego wymyślonych historyjkach o kobietach.
Jadłem.
Odjebał w ogóle, czy nie? On ci opowiadał historię?
Nie, no bo robił ofiarę z siebie, a okazuje się, że kurwa to on jest kurwa
Stary, On miał taką historię, stary, że była taka sytuacja, że zaprosił swoją dziewczynę do siebie tam na Wigilię i on widział, jak z łazienki wychodzi jego dziewczyna i jego tata i myślał, że ona go zdradza i okazało się, że oni tam tylko tam na chwilę byli coś tam robić i zdradził ją za to, czaisz, że zobaczył, jak wychodzą z łazienki.
No ale no jak pomyślałem, że z ojcem, to mnie to wpieniło, nie? Nie no ale no szczerze, nie uważasz, że jak klientka masz podejrzenie, że zdradza, no to kurwa, no nie chciałem być gorszy, nie?
A w co gracie?
A w FIFA, wiesz?
FIFA.
Okay.
Dobra.
No i inne ciekawe dialogi.
Co?
W skrócie, jakbym miał ciebie przedstawiać, powiedzmy, przyjdzie tutaj moja narzeczona i zapyta, z kim gram. To czy ja wtedy mówię, no kochanie, gram z takim ziomkiem, co leciała mu krew z dupy, co jego ziomek jadł gówno, jeden srał do siatki, a trzeci wiadomo co? Czy co mam mówić?
Który trzeci? Co trzeci robił?
No random, nie? <clears throat>
A co robił ten trzeci?
Bruce?
No.
To chyba sam najlepiej wiesz.
Turniej szczerze fajnie wyszedł, zwłaszcza jak się innym kibicowało. Finalista Mario spruł się do Suchara, który ogłaszając zwycięzcę X-Toma nieco pocisnął Maria. Okazało się, że Suchar nienawidzi Mario Spułyzo, bo ten je na swoich live'ach, a to kradzież kontentu Sucharitki, co jeździ autem i je jedzenie w restauracjach.
Ty, co ty mówisz, co ty nie wiesz, jak to się stało, kurwa? No rozjebałem, miałem dobry turniej. Czemu ty wątpisz tak?
Bo 8-0 zostałeś pizdę od Easy'ego.
No spoko, ale on jest doświadczony i rozjebałem później wszystkich, tylko to miał dobre karty. Czemu ty mnie tak nie lubisz? O co ci chodzi?
Ten kurwa kanał z bandurą o jedzeniu żarcia, a ja chcę na streamach jeść dużo i to jest kradzież kontentu.
Gdzie ty jedzenie, a ja jedzenie? Zajmij się czymś innym.
A propos tego, to nie zgadniecie nowego projektu Gołtary. Suchar zaraz po turnieju w FIFA pojechał jeść do restauracji w Wiedniu. Ale nie byle jakiej, bo u szefa Jana. Było nieco szotów Jana i pary słodkich chłopców.
To na pewno już wysyłają, no nie?
Kochanie, chodź już do łóżka.
Dobra, no.
Witam cię w gronie gejów.
Weź spierdol. A?
Co?
Wiedziałem, że na ciebie mogę liczyć.
A tak realnie mówiąc, to to nie był projekt, bo realny projekt Chiny został ogłoszony kilka dni temu, ale nie daliśmy do odcinka, bo było to dzień przed olimpiadą, więc ni chuja by to nie wybrzmiało, będąc przysłonięte eventem sportowym. Suchar, Jaskół, Delord i Demons lecą do Chin już 13 października. Nowe twarze w ekipie, a ze spoilerów to...
Jak na razie pewnikiem jest masaż, picie alkoholu i pandy.
Pewnie wielu z was się zastanawia, czy Gołty Gołtar jest top 1 streamerem, bo ciężko pracuje na swój sukces, wypruwa sobie żyły projektami, czy może jednak Nex, który co by nie było jest przystojniejszy tak z 10 razy i jest w bungee zajebistej grupie cool ziomków, prawdziwych, a nie że siedział w fałszywym Xi. Nikt nie wie, kto jest teraz topką, bo Suchar nie robi już podsumowań miesiąca, mamy nowy miesiąc, a tu brak info. Ale nie bój żaby, z pomocą zjawia się Artur Gębicz, co podpierdolił bezczelnie pomysł Suchara i już kręci wyświetlenia na patencie Sucharitki. Dla hieny za podpierdolkę kontentu od razu żółta, ale Gębicz jakby nie było zrobił całość trochę inaczej.
Watch time hours, stream time, streams, followers, average viewers, peak viewers, average chatters, peak chatters, average messages. Oczywiście, może ktoś nie widzi, może ktoś nie wie, ale aktualnie jest całkiem spory problem, jeżeli chodzi dotyczący botowania. Na przykład ja dzień w dzień przychodząc na Kika, Po tym, jak suszę włosy, to mam 4000 widzów. Aktualnie dzisiaj na przykład przez godzinę się zbierało 2000, więc to uważam, że to jest taka realna liczba, która faktycznie tutaj siedzi.
My pokażemy tylko top 3, bo on omówił wszystkich 50 streamerów i mówił, który botuje, który nie.
Wow, profesorsko.
Więc możecie se jutro u niego na kanale zobaczyć całość, jak ciekawi was, co mówił o waszym idolu.
Potem mamy Lukiego Steve'a, który uplasował się na trzecim miejscu. Luki pobił milion wyświetlonych godzin, w sensie spędzonych godzin przez widzów u niego na streamie, więc wielkie gratulacje dla Lukiego. Dying Light z Bagietą był strzałem w dziesiątkę. 86 tysięcy widzów w piku. No i Chattersi 170 i Peak Chatters 450, więc mniej więcej jak u Nitra. Nie, to jest top 1 już, to Next był top 2, sorry. Next był top 2, pojebało mi się. I top 1 jest Mokry Suchar, który pobił lifetime record, jaki kiedykolwiek wyprodukował streamingi i jest to 2,5 miliona watch time hours.
Nie no.
Nikomu w Polsce wcześniej nie udało się zrobić takiej statystyki. Rekord
To jest moja statystyka roczna. Na Twitchu mniej więcej. Nawet nie, dwuletnia. 2,5 miliona hours watched. Takie coś może mieć Kajcenat.
Polski, który na razie będzie należał do Gołtary.
Wiadomo, końcówka przez redaktora poucinana pod bekę. Ogólnie Gębicz tam dużo gadał i pierdzielił, kto komu robi na złość botami, kto sam se jego zdaniem podbija cyferki i inne takie newsy dla nerdów, więc możecie se obczaić na jego kanale całość, a my dziękujemy nowemu wspierającemu Sigiemce. Kto daje wspierającego, ten ma duże kule i nie dziękujemy za tego Donoi Naraesa.
Dobra. Lewus powinien robić podsumowanie miesiąca, no, nerdzik. Myszko, niedługo będę musiał zrobić Among Usa, żeby się znowu zacząć. Grasz z nami wtedy? Kotojeba też wezmę. Bierzemy tak, Netrodala, Bruce'a, Kotojeba i mamy już trzech Zofili. To musi pójść echem. Bagieta i Mamon. Nie wiem, jak to zrobię, ale połączę to w jedno lobby, żeby była drama twardych charakterów. Do tego Krzysiu Arkwell Sauć. Na pewno musi być Krzysiu Arkwell Sauć. Kubon, bo to mój przyjaciel. Remigiusz Pusz, ojciec Bruce'a. Slayprox, jeżeli będzie chciał. Jakieś kobitki by się przydały oprócz Oli, ona zajęta. Takie, żeby można było szpącić. Znaczy nie mówię, że ja. Renata? Chyba tłumacz. Nieuczesana w sumie spoko, to wtedy też by był Diables. Mela Pustelnik? A <laughs> może w tym roku będzie wreszcie pełnoletnia. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, fokus widzowie, fokus. Generalnie ekipa w tym roku będzie... Jakby powtórzę strategię z zeszłego roku, czyli będę pisał do więcej niż 20 osób, żeby ludzie szanowali czas innych i się nie spóźniali, bo ten, kto pierwszy w lobby, ten lepszy.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam fiksa, pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.